Cześć. Dzisiaj postanowiłem sobie przyczajkę zrobić ponowną w mojej okolicy. Ale podobnie jak wcześniej, na razie jest głucha cisza. Znalazłem sobie takie miejscówkę tutaj pod drzewkiem. Usiadłem sobie. Zaraz sobie wypiję kubek gorącej kawki.
I jestem dokładnie w miejscu, w którym ostatnio wypłoszyłem dwa razy, tydzień po tygodniu, te dwie sarny, które jako pierwsze mnie usłyszały niestety. I dzisiaj postanowiłem sobie tutaj posiedzieć i spróbować na nie poczekać. Może się uda coś, jakąś fotkę fajną zrobić im. Ale nie mogę też za głośno gadać, bo jest bardzo cicho dzisiaj. Jest delikatny wiatr, ale tylko odczuwalny na otwartej przestrzeni na łące. A tutaj jest całkowicie cichutko. Więc gdybym zdecydował się bardziej na poruszanie się, to na pewno byłyby mniejsze szanse, bo jest na tyle cicho, że każdy trzask najmniejszej gałęzi jest słyszalny. Dla mnie, a co dopiero dla zwierząt, więc postanowiłem sobie posiedzieć i poczaić się trochę tutaj w jednym miejscu. Zobaczymy, co z tego będzie. Być może coś się uda fajnego sfotografować. Na to liczymy. No niestety możemy się powoli stąd zbierać, bo właśnie przeszedł koło mnie pan z dwoma psami. Więc <laughs> sami rozumiecie, że w takich warunkach to możemy zapomnieć o jakichkolwiek rezultatach. No ale wypiję sobie jeszcze kubek kawy i zmieniam miejscówkę. Muszę stąd iść, bo tutaj już na pewno żadna zwierzyna nie podejdzie w tym momencie. Ale z drugiej strony miałem test mały i się okazuje, że pogoda jest perfekcyjna do takich podchodów, bo dwa psy pan miał i żaden z nich mnie tutaj nie wyczuł. A przechodziły koło mnie jakieś 40 metrów. Także to dobry znak. Dobra, wypiję sobie kawkę i przemieszczę się trochę w głąb tam, z tamtej strony. Zobaczymy, czy tam coś się będzie działo, bo tutaj ta miejscówka jest już spalona niestety.
No, jak widzicie, dzisiaj głucha cisza. Jedyne moje obiekty fotograficzne, które zdołałem uchwycić. Nie wiem, czy te zdjęcia w ogóle będą się do czegokolwiek nadawały. To była para żurawi, ale dosyć długi, duży dystans, więc nie będzie to żadna rewelacja. Tak jest. Poza tym jest cisza. Są spacerowicze, bo dzisiaj niedziela. Tak jak mówiłem, pan z psem i teraz jeszcze tutaj taką parę widziałem jedną po tej łące maszerującą, więc nie będzie to najlepszy dzień dzisiaj. Ale cóż, generalnie piękny dzionek. Pogoda jest śliczna, nie ma wiatru, jest dużo cieplej niż sądziłem. Ubrałem się zdecydowanie za grubo. Także tutaj sobie jeszcze spiję jedną kawkę i poczaję się trochę, może coś tutaj jednak podejdzie. A jak nie, no to trudno. Ale piękna niedziela, naprawdę. Pogodowo śliczna.
Szkoda tylko, że nie ma większego ruchu tutaj. No ale cóż. Nie dzisiaj, to następnym razem. Jest dosłownie tak ciepło, żebym mógł zdjąć czapkę spokojnie, bez czapki chodzić. Dłuższy czas chodzenie bez czapki w 5 stopniach, bo dzisiaj mniej więcej tyle jest. Oczywiście wiąże się z tym, że no przemarzlibyśmy, ale w tym momencie czuję, jakbym musiał ją zdjąć. Także jest ślicznie, pięknie, ciepło. Zachęca pogoda do wychodzenia z domu jak najbardziej. I do włóczenia się po takich chęchach, ale to tylko niektórych takich szaleńców jak ja. <laughs> Także pijemy kawę i cichutko siedzimy, patrzymy, co tu się będzie wyrabiać. Ale jest cudowny dzionek, powiem wam szczerze, że nawet jeśli nie ma żadnych obiektów, jeżeli chodzi o życie dzikiej przyrody, to jest fantastycznie, żeby sobie tu posiedzieć. Troszeczkę nawet słońce się przebiło przez chwilę. Jest po prostu genialny dzionek. Można się ogrzać troszeczkę kawą, chociaż dzisiaj nie ma co ogrzewać, bo jest naprawdę fajnie. 5 stopni. To jak się człowiek naprawdę ubierze ciepło, to jest kurczę aż za ciepło. Naprawdę. Ja się ubrałem tak dzisiaj na koło zera, a się okazało, że jest 5. Więc lepiej jak się za dużo nie ruszam, tylko siedzę. Bo wtedy nie grzeje się, tak? Ale jest pięknie po prostu. Piękny dzień. Bardzo cicho. Tu nawet teraz tak siedzę dosyć na takiej otwartej przestrzeni i naprawdę nie ma zbyt wiele tego wiatru. W ogóle praktycznie nie ma wiatru. Piękny listopadowy, późno jesienny dzień. No ale kurczę, nie ma żywej duszy, nie ma. Niestety. No ale nic. Poczekamy jeszcze trochę. A światełko, nie wiem czy zauważyliście, może nawet na filmie jest widać, jak jest piękne światło teraz. To jest raj dla fotografów po prostu teraz. Raj. Słońce jest nisko, o połowę niżej niż latem. Mięciutkie takie, troszkę przysłonięte tymi chmurami co jakiś czas. Bo dzisiaj od rana to było całkowicie zaciągnięte niebo, mgła była bardzo gęsta. Ale tak wcześnie nie wstałem, bo we mgle też fajne ujęcia się trafiają. Ale teraz jest, jak słońce troszeczkę wyłoni się zza chmur, to oświetla takim właśnie stonowanym, mięciutkim światełkiem całą tą okolicę. Tutaj jest genialnie po prostu. Genialnie.
Szkoda, że tylko że zwierzyny nie ma. No ale cóż zrobić. Taka pora roku. Chyba odpoczywają wszystkie zwierzęta. Jelenie po rykowisku, a cała reszta po całym sezonie. Ale tutaj się fajnie odpoczywa. Po całym tygodniu pracy dla odmiany. Pięknie jest. Całkowita cisza. Tylko z dala słychać przejeżdżające samochody. Tutaj jest nieopodal droga przez las. Ale tak, to jest tak cicho, że jakiekolwiek zwierzę od razu bym usłyszał. Nawet ja, człowiek, upośledzony, jeżeli chodzi o słuch i węch w porównaniu do zwierząt, każdy trzask gałęzi bym usłyszał. Ale nie ma nic. Ale jest piękny dzień. Śliczny.
No cóż, widzicie, że jedyne, co mi się udało dzisiaj sfotografować, to żurawie. Nic więcej się nie pojawiło, mimo że czekałem dosyć długo. W ciszy. To niestety nic. Ale dobry i to był to bardzo ładny, piękny dzień. Teraz trochę chmur już się pojawiło, ale był taki okres w tym dniu, że naprawdę słoneczko się pojawiało. <clears throat> Także na dzisiaj kończę. Muszę już powolutku wracać. No, wychodźcie, wychodźcie do natury. Podglądajcie ją, szanujcie i uwieczniajcie na fotkach, filmach, jak tam wam wygodnie. Ja na dzisiaj już powoli kończę. Także <clears throat> życzę wszystkim udanego dnia i do zobaczenia następnym razem na następnym fotograficznym patrolu, tudzież pseudopolowaniu, jak to niektórzy mówią. <laughs> Było pięknie. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Cześć. Hej.